Radosław Nowiński to młody rolnik, który oprócz prowadzenia gospodarstwa rolnego zajmuje się pszczelarstwem. Z pszczołami związany jest od dziecka, kiedy pasją do bartnictwa zaraził się od sąsiadki.
Pszczołami zajmuję się od 20 lat. Z każdej strony, od mamy i od taty, mieli pszczoły, tylko zostało przerwane przez dziadków. Ja nie miałem styczności takiej fizycznej z pszczołami, ale moja sąsiadka jako małego chłopca mnie zabierała do siebie na pasiekę i pomagałem przy tych pszczołach, przy miodobraniu, przy tych wszystkich pracach. I w prezencie, kiedy jak miałem 12 lat, dostałem od niej pierwszy ul z pszczołami. I od tamtej pory zaczęła się moja przygoda z pszczołami. Chyba we krwi taki mi bakcyl też został.
W Polsce mamy ponad 90 tysięcy pszczelarzy. Jedni prowadzą pasieki i traktują to zajęcie jako hobby, inni z tego utrzymują rodziny.
Pszczoły już zawiązują kłąb zimowy, widać. Już teraz się trochę rozeszły, jak otworzyliśmy ul, one były już w jednym takim kłębie, nie były rozchodzone po ulu, czyli one już się ściskają, zaczynają się ogrzewać. To znaczy, że już zima, szykują się do zimowli. Już temperatury spadły i pszczoły zawiązują kłąb. To jest pasieka wędrowna. Połowa pasieki stacjonarna to pasieki są rozstawione stacjonarne na Podlasiu, gdzie pozyskuję miody wielokwiatowe, nektarowo-spadziowe, ze spadzi liściastej i miody typowo leśne. A pasieki wędrowne, kolejna część pasieki, która połowa jest rozwożona, no można powiedzieć, że po Polsce, bo nawet 650 km na wrzosy wywoziłem w ostatnich latach. Teraz mam bliżej wrzosowiska 300 km. W pasiekach wędrownych pozyskuję miody akacjowe, lipowe, gryczane, ze spadzi iglastej, rzepakowy i miody wrzosowe. Myślę, że już bardziej biznes, bo to jest jako dodatek do gospodarstwa, bo zajmuję się produkcją roślinną i to jest jako dodatkowe źródło dochodu. Już teraz po prostu jest rozbudowana pasieka, 283 rodziny są pełnowartościowe, zimowane w tej chwili. Także to już jest, no wiadomo, już jest ta ilość taka miodu, że się z tego żyje.
Koszty przy prowadzeniu pasieki są dosyć spore, dlatego pszczelarze mogą liczyć na unijną pomoc. 15 października tego roku zakończył się pierwszy rok realizacji interwencji w sektorze pszczelarskim objętych Planem Strategicznym dla Wspólnej Polityki Rolnej na lata 2023-2027. Do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wpłynęło łącznie ponad 3000 wniosków o przyznanie pomocy. W ramach pierwszego naboru realizowano trzy rodzaje interwencji: inwestycje, wspieranie modernizacji gospodarstw pasiecznych, wspieranie walki z warrozą produktami leczniczymi, pomoc na odbudowę i poprawę wartości użytkowej pszczół.
Jeżeli chodzi o pomoc dla pszczelarzy, to my ją kontynuujemy, ją wprowadzamy. Ona jest bardzo ważna, dlatego że pszczelarzy w Polsce mamy wielu, pszczelarzy tych małych i większych, którzy produkują ten miód. Dlatego ta pomoc jest bardzo duża i ona jest i w planie strategicznym. W planie strategicznym ponad 40 milionów już jest wypłacone pszczelarzom i instytucjom. Tutaj mówimy o organizacjach pszczelarskich. To nie tylko jest dla pszczelarzy, ale również dla organizacji pszczelarskich. To jest te właśnie pomoc ta inwestycyjna dla pszczelarzy, ale również w walce z chorobami jak warroza i tutaj jest dla organizacji, jak również dla odbudowy rodzin pszczelich, to też dla organizacji. To jest bezpośrednia pomoc pszczelarzom, za którzy pszczelarze bardzo się cieszą i niejednokrotnie dziękują za tą pomoc, że to jest pomoc dla nich bezpośrednio właśnie ta dla pszczelarzy. I to jest to, co już wypłaciliśmy i tutaj wypłaciliśmy, jeżeli chodzi o tą pomoc rodzinom pszczelim, to znaczy dla pszczelarzy ponad 77 milionów złotych, także to są duże pieniądze, były zwiększone o 20 milionów złotych w porównaniu do zeszłego roku.
Jeszcze w tym roku zaplanowano kontynuację działań dotychczas realizowanych w trzyletnich krajowych programach wsparcia pszczelarstwa. Najbliższa tura naboru wniosków na sezon 2024 potrwa do 18 stycznia 2024 roku. Będzie obejmowała 7 rodzajów interwencji, to jest wspieranie podnoszenia poziomu wiedzy pszczelarskiej, inwestycje, wspieranie modernizacji gospodarstw pasiecznych, wspieranie walki z warrozą produktami leczniczymi, ułatwienie prowadzenia gospodarki wędrownej, pomoc na odbudowę i poprawę wartości użytkowej pszczół, wsparcie naukowo-badawcze, wspieranie badania jakości handlowej miodu oraz identyfikacja miodów.
Ogłaszamy kolejny nabór od 20 listopada do 18 stycznia. Kolejny nabór z planu strategicznego dla pszczelarzy i dla tych organizacji pszczelich. I tu mamy przeznaczone 47 milionów złotych, także to też jest duża kwota. Zachęcamy do tego, żeby skorzystać, żeby złożyć wnioski i korzystać z tych funduszy po to, żeby to właśnie pszczelarstwo w Polsce się rozwijało, bo to jest bardzo ważny sektor, nawet gospodarczy, nie tylko rolniczy, ale gospodarczy.
Z takiego wsparcia chętnie korzystają pszczelarze. Dla nich to wielka pomoc.
Całą pulę wykorzystuję, czy tutaj lawety stoją na pasiece, czy ule na tych lawetach, co roku leki, matki, pszczele. Ale tak naprawdę na te pieniądze, jeżeli są mądrze zagospodarowane, to naprawdę się pomnażają. Wcześniej, zanim były refundacje, musiałem po prostu wykładać 100% pieniędzy swoich, a teraz mam 60% zwrotu.
Robert Nowiński chce skorzystać również z pomocy w obecnym naborze.
Znaczy generalnie my cały czas korzystamy przez Związek Pszczelarzy. Tak jak i w tamtym roku, inne związki zrezygnowały z tego, już musieli pszczelarze bezpośrednio przez agencję składać wnioski, tak samo w tym roku już jest, ale u nas nasze biuro cały czas prowadzi, tak jak było, wnioski, wszystko co pszczelarze robi. Czyli ja już teraz planuję, co chcę kupić, wiem jaką sumę pieniędzy dostanę do mojej liczby pni pszczelich i sobie po prostu co potrzebuję zamawiam już u producentów, a fakturami będę się już rozliczał później, ale do 10 stycznia muszę się określić, za jaką sumę chcę Nabyć sprzęt. No w tym roku na pewno topiarkę do wosku automatyczną, która sama się obraca za promieniami słonecznymi, żeby było wykorzystane te 100% energii, bo jednak to jest i koszty są dużo mniejsze, no i ochrona środowiska też, topienie topiarką słoneczną, wiadomo, bo wcześniej to było wszystko gazowymi, robione na gazie, na prądzie i tak dalej, a tutaj będzie sama obrotowa, która się za słońcem obraca, są ramki włożone i topi. To głównie to teraz.
Z takiej pomocy również korzysta Edward Rygiel, pszczelarz z Siedlec.
Taką ważną sprawą dla nas pszczelarzy są dotacje. Chodzi tutaj o dotacje do uli, do sprzętu pszczelarskiego, do matek pszczelich. Szczególnie tutaj chciałbym zaznaczyć tę dotację do matek pszczelich, gdyż naprawdę w tej chwili pszczoły już uzyskały taką wartość, że są przyjemne w pracy i są miodne. To dzięki właśnie tym pasiekom zarodowym i też nie wyobrażam sobie, żeby nie było dotacji na leki dla pszczół, gdyż nie wszyscy by korzystali, właśnie nie wszyscy by leczyli te pszczoły. Waroza szczególnie taki niebezpieczny temat, gdzie bez leków nie da się jej opanować. Nie jesteśmy jej w stanie wyeliminować, jeszcze nikomu się to nie udało. Jest to rozprzestrzenione na całym świecie, natomiast przez zastosowanie leków ograniczamy jej populację i w ten sposób chronimy pszczoły. Korzystałem też z innych form pomocy, tak jak zakup lawet, bo prowadzimy gospodarkę wędrowną. Głównie jeździmy z tymi pszczołami na pożytki nawet daleko. Był taki czas, że jeździliśmy 600 kilometrów. Niemniej jednak korzystamy z tego i w promieniu gdzieś tam 300 kilometrów poruszamy się z tymi pszczołami.
Pan Rygiel od wielu lat prowadzi swoją pasiekę. To pasja do pszczół.
Na początku była to malutka pasieczka składająca się z 3 uli. Następnie było zapotrzebowanie na miód, rozrastała się i w tej chwili jest około 100 uli i cały czas jest to pasja. Podchodzę do pszczół z wielką pasją, nie liczą się dla mnie dochody, liczy się właśnie bytowanie z pszczołami. Zawsze wszystkim znajomym opowiadam, skąd ta pasja się wzięła. Otóż wyssałem ją z mlekiem matki, gdyż mama mi cały czas opowiadała o moich przodkach, o dziadku, pradziadku. Mieli dosyć dużą pasiekę jak na ówczesne czasy, 120 uli. I to głównie zainspirowało mną, a szczególnie te pszczoły, bardzo pracowite owady, bez których nie wyobrażam sobie życia.
Ważną informacją dla pszczelarzy jest również zmiana przepisów dotyczących oznakowania miodów.
Żeby klient, który kupuje miód, wiedział, jaki kupuje miód. Żeby to był miód, jeżeli jest to miód mieszany z Polski i spoza Unii Europejskiej, żeby dokładnie było napisane, skąd jest miód. Żeby klient, który kupuje, wiedział, co kupuje. Czy kupuje polski miód, czy może ukraiński, a może chiński. I to jest jakby rzecz tylko etykietowania, znakowania, ale jak bardzo ważna rzecz, żeby to jest ważne dla klienta, ale ważne dla pszczelarza, bo pszczelarze też chcą, ci polscy pszczelarze, Polacy, mali pszczelarze chcą mieć znakowany miód, bo oni sprzedają nasz polski. Oni nie przywożą, oni nie importują miodu i nie mieszają tego miodu, tylko sprzedają nasz polski miód. Także to jest z korzyścią i dla pszczelarzy, i dla klientów.
Nowe brzmienie przepisu wymaga wskazania nazwy państwa pochodzenia, w którym miód został zebrany, a w przypadku, gdy miód pochodzi z więcej niż jednego państwa, nazwy państw pochodzenia, w których miód został zebrany. Dla pszczelarzy to dobra wiadomość.
To coś dobrego, bo do tej pory na etykiecie był napis miód z Unii Europejskiej spoza i to załatwiało sprawę. A nie wiadomo skąd pochodził, w jakiej proporcji. Myślę, że w tej chwili to już będzie unormowane i wpłynie to też korzystnie na pszczelarzy tych rodzimych. Bo miód możemy kupić, możemy sprowadzić z zagranicy w tonach. Natomiast jeżeli chodzi o pszczoły i o zapylanie, to niestety nie sprowadzimy tych pszczół. Musimy liczyć na naszych polskich pszczelarzy, którzy to zapewnią.
Także myślę, że to uświadomi też konsumenta, że tego miodu polskiego w tych sklepach i tak dalej jest bardzo mało tak naprawdę, bo to są mieszanki i z Chin, i z Hiszpanii, i z Bułgarii, no z polskiego miodu jest bardzo mało u nas w sklepach, a jednak powinniśmy ten polski miód spożywać, chociażby na zawartość pyłków zawartych. Miód spożywany nasz, z naszych kwiatów, mamy odporność na pyłki zawarte w tych miodach, a jeżeli spożywamy miody z innych krajów, nagle mamy alergię na pyłki, które są zawarte w innych miodach z kraju, bo nie mamy odporności na te inne kwiaty.
W rozporządzeniu przewidziano okres przejściowy, czyli możliwość pozostawania w obrocie miodu oznakowanego w oparciu o dotychczasowe przepisy do wyczerpania zapasów, nie dłużej jednak niż przez okres 12 miesięcy od dnia wejścia w życie rozporządzenia.